People are absolute idiots because the explanation I'm going to give is going to make you all look, all the top GMs look like total idiots. So
Yes! Let's freaking go! Fucking clutch! Get the fuck out of here! Yes!
Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Znowu szachy będą na pierwszych stronach gazet, stron internetowych i telewizji. A to dlaczego? Ponieważ jest drama, ponieważ są wzajemne oskarżenia, a w tej chyba największej dramie najbardziej tutaj istotne jest to, że bierze udział sam mistrz świata, aktualny mistrz świata Magnus Carlsen. Od czego to się wszystko zaczęło? Otóż parę tygodni temu Magnus Carlsen zrezygnował z turnieju Sinquefield Cup po partii z Hansem Niemannem. Ten pojedynek odbywał się na żywo. Mistrz świata nie zagrał jakichś tam rewelacyjnych szachów, ale zakończył ten turniej w trakcie zawodów takim enigmatycznym komentarzem, że rezygnuje z tego turnieju. No i dorzucił jeszcze do tego tutaj komentarz Mourinho, który oczywiście był po jednym z meczów, że czasami po prostu lepiej nic nie mówić, bo popadnie się w większe kłopoty, po prostu mówiąc za dużo. No i zaczęły się insynuacje, dlaczego Magnus zrezygnował. Hans Niemann był brany pod uwagę, że po prostu w tej partii w jakiś sposób oszukiwał, ale w jaki? Przecież grali na żywo. Jak to jest możliwe? No i zaczęło się, tak? Jeszcze bardziej pogłębił się ten konflikt, kiedy panowie spotkali się jeszcze raz, tym razem w partii internetowej. I co się wydarzyło? Magnus Carlsen zrezygnował w tej partii po wykonaniu dwóch ruchów. Także można powiedzieć, coś jest na rzeczy. I pokażę kilka ciekawych sytuacji. Co mnie najbardziej szokuje, czy to postawa Hansa Niemanna, czy Magnusa Carlsena, całego środowiska, czy ludzi, którzy zaczynają insynuować, że Hans Niemann miał w tyłku kulki analne i to na dodatek bezprzewodowe, które podpowiadały mu, co ma grać, co ma robić w tej partii. Zresztą zobaczcie na reakcję świata, kiedy Magnus Carlsen zrezygnował po dwóch ruchach.
That a 2,700 talented kid in the rise couldn't produce. He got a good position against Magnus. It was a very, very good game. It was probably an inspired game, you could call it. But is it an obvious proof of cheating? Definitely not. I don't think he cheated in the Sinquefield Cup, but everything else is still up in the air.
Oh, sorry, Alejandro. Sorry, Alejandro. I just have to interrupt you because the game started and Magnus has logged off. What has happened?
Magnus has resigned.
Magnus has resigned the game against Hans Niemann.
Wow.
Yes. At least that's what it says on our transmission.
So he purposely made one move and resigned.
Yes. It looks that way.
Wow.
<sighs>
You look shocked, David.
Speechless. Yeah.
Oh, there we go. Game is starting. Okay, Hans is going for d4. What a fantastic first move. What a fantastic first move. Who are you rooting for, Hans or Carlsen, guys? What? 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 What happened? Did Carlsen resign? Did Carlsen resign?
D4 on the board. Magnus goes knight f6, c4. What? What? The game between Hans and Magnus has got stuck. Lost! Lost! Magnus lost!
Oh, he boycotted.
Magnus resigns!
Did he resign?
Magnus resigns! Magnus lost! Oh my god!
Także można powiedzieć, że szokujące. Mistrz świata poddaje się po dwóch ruchach. Coś musi być na rzeczy, coś tutaj nie gra w tym, można powiedzieć, konflikcie. Wróćmy jednak do tej partii na żywo, z tego turnieju Sinquefield Cup. I tu mamy jeden z artykułów. Szachista oskarżony o oszustwo metodą na kulki analne. No ludzie. Także no nie wiem, na ile ta strona Vibes jest wiarygodna. W każdym razie młody zawodnik, według niektórych młody zawodnik oszukiwał, a zwycięstwo miał zapewnić kulki analne. Według zarzutów jego wspólnik w trakcie rozrywki miał używać specjalnego programu szachowego, który pomagałby <laughs> określić idealny ruch, a następnie przy pomocy wibrujących kulek podawać wskazówki Niemannowi. No niezwykłe, niezwykłe. Młody Amerykanin zaprzeczył zarzutom i zaznaczył, że jeśli trzeba, może nawet zagrać całkowicie nago, by udowodnić niewinność. No ale czy to wykryje kulki? Arbiter turnieju oczywiście potwierdził, że nie ma dowodów na oszustwo i znalazłem to też na innych angielskojęzycznych stronach. Między innymi tutaj strona Insider pisze o, no, w podobnym tonie tutaj właśnie o całej tej sprawie, także niektórzy tutaj mają po prostu obsesję na temat tego tematu Niemann kontra Carlsen. Głos w całej sprawie zabrał również Kenneth Regan, taki znana osoba, która często bierze udział w <laughs> tego typu akcjach, kiedy trzeba udowodnić czyjąś winę lub niewinę, jeżeli chodzi o oszukiwanie i wspomaganie się komputerem, czy tam programem, czy silnikiem szachowym. No i co udowodnił tutaj Regan? On twierdzi, że ten zawodnik jest po prostu niewinny, że te jego wyniki nie odbiegają, także werdykt jest tutaj według Kennetha Regana, że nie ma żadnych przyczyn, żeby tutaj oskarżać Niemanna o oszustwo. No, aczkolwiek zawsze pozostaje to ziarenko niepewności. Co może być przyczyną takiej niepewności? No to po pierwsze, no Carlsen raczej z byle powodu nie poddałby się po dwóch posunięciach, grając jeszcze raz z tym samym zawodnikiem. Carlsen z byle powodu nie zrezygnowałby z turnieju Sinquefield Cup, gdyby faktycznie coś tam nie było na rzeczy. No tutaj Hikaru po prostu obśmiewa to, co Niemann mówi w wywiadach na żywo, w szczególności wtedy, kiedy nie używa silnika szachowego, także no te wywiady są takie naprawdę dziwne, tak? Można powiedzieć, że Niemann nie wykazuje się tam takimi <laughs> umiejętnościami jak przy szachownicy, tak? Także wyglądało to zdecydowanie lepiej na desce. Bardzo fajna jest również analiza Punina, który pokazuje wcześniejsze partie Niemanna, w których zdobywał on tytuł arcymistrza i w szczególności się skupił na turnieju na Charlotte, gdzie faktycznie Niemann zagrał szachy bezbłędne. Także czy on jest geniuszem, ten Niemann, czy jest po prostu zwykłym oszustem? No, robimy popcorn, ta afera będzie się coraz bardziej nakręcać. Żeby tutaj dodać smaczku, to dodam również, że Niemann został zbanowany na Chess.comie. Nie wiem, czy to były jakieś oszustwa, czy jakieś złe zachowanie, używanie niedozwolonego słownictwa, czy po prostu jakieś tam rasistowskie rzeczy. W każdym razie no, został zbanowany, jest filmik nawet z tego. Także no, to wszystko powoduje, że ta sprawa jest bardzo enigmatyczna i trzeba poczekać za rozwojem wydarzeń. Trochę dziwne, że w tym wszystkim nie zabrał głosu Magnus Carlsen. No a to, że Niemann jest taką osobą niepokorną, ma swoje zdanie, ma swoje za uszami, to też możemy zobaczyć na kolejnych filmikach, na których streamuje i po prostu wpada w takie szachowe furie po jakichś porażkach. Nie wiem, czy to robi celowo, czy pod publiczkę. W każdym razie ta saga trwa dalej. Według Regana Niemann niewinny, według Carlsena nie wiadomo, bo się nie wypowiedział, według środowiska winny i niewinny, według mnie nie wiem. Także no zobaczymy, co z tego wyniknie. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o całej tej sprawie i zobaczcie jeszcze, w jaki sposób Niemann zachowuje się na swoich streamach. Do zobaczenia.
Okay. What? Oh! Why? How is he so smart? So, yeah, so Nick will get you a diamond membership. And then you can like do a bunch of puzzles and stuff. You can watch videos. So yeah, I think I'll make sure.
Oh,
Yeah, Nick will chess will get on that for you.
okay, that's really cute. Thanks.
Yeah, he's a really nice guy. But yeah, <laughs> I got banned. Oh, <laughs> I got banned.
What?
Hi, Nick, can I have one too?
She banned me. Chess banned me. He banned me. Oh my god. I got banned. I can't even joke around. I got banned. Are you kidding me? I'm going to Lichess. I'm going to Lichess. What, you banned me? Actually, yeah. You want to play on Lichess? Let's go right now. Oh shit.
This is the most simple, and there we go.
He's resigned. Wow, <laughs> what can I say?
What a result.
Phenomenal, right? Phenomenal.
What a result. Yeah, you said it, David. Incredible start to the day for Hans Niemann, the lowest rated player in the tournament, with the black pieces, a win against world number 1, Magnus Carlsen. And now I'm curious to hear some reactions from Hans in Miami.
Hans, yesterday was a terrible day for you, and today you start out with a masterpiece. How would you summarize it?
Chess speaks for itself.
Is it something special doing this against Magnus, Hans?
<laughs> He's such a character.
I wasn't expecting that.
<laughs> Me neither.
I was expecting him to kind of go, yeah, it was a great game, I'm in good shape, and everything.
<laughs> Yeah.
But instead we get chess speaks for itself.
<laughs> Yeah. Yeah.
Boom.
Describe it.
Well, it's completely fucking ridiculous that the laptop is just running out of power, and because the laptop runs out of power, of course he has all the time to think in the world to find all the best moves. And he has 20 seconds, and then he sits there for 5 minutes, gets to find all the best moves. So the fact that the laptop runs out of power completely threw me off, and it's just completely ridiculous. It should not be happening. Like, plug the fucking laptop in, and I shouldn't be losing a game because like, he gets 5 extra minutes to think and finds the best moves. And